No już przeżyli całe życie, mają wielkie doświadczenie, czy jak rozwiązać dany problem. No druga sprawa, tak na marginesie, pamiętajmy, że dla zdrowia psychicznego jakiegokolwiek nigdy niedobrze jest, żeby nosić problemy w sobie, bo to się zawsze zemści. Dlatego zawsze warto radzić się i tutaj mieć zawsze pamięć na przeszłość. Trzecia, że tak powiem, składowa roztropności to jest taka, że oprócz tego, że radzimy się innych, oprócz tego, że też opieramy się na przeszłości, patrzymy, jak to kiedyś z takimi problemami sobie radzono, trzeba także liczyć się z chwilą obecną. No i musimy liczyć się z tym, że teraz no, może panują odmienne warunki, to co powiedziałem przed chwilą, że no, niby pokusy, grzechy są takie same od początku świata, ale przybierają różne formy i przybierają różne okoliczności. I to też trzeba uwzględnić, bo nie da się zastosować wszystkich zasad, nie wiem, no, które panowały w średniowieczu, czy wśród średniowiecznych świętych obecnie. Bo gdybyśmy teraz sobie, nie wiem, no, wzięli, zaczęli się biczować na rynku w Trzebiatowie, chodzić, tak, no to by nas policja zgarnęła i zawiozła do psychiatryka w Gryficach, tak? I tak by się skończyło to średniowieczne umartwienie i patrzenie w przeszłość, tak? Dlatego no, tym przerysowanym przykładem jakby chcę pokazać, że nie wszystkie, że tak powiem, zastosowania da się jeden do jednego zastosować w obecności. Dlatego roztropność nam podpowiada, bo jest to składowa roztropności, żeby dostosowywać, tak, pewne rzeczy, pewne rozwiązania i uwzględniać zmieniające się okoliczności no, w obecnych czasach. Tak? Że nie możemy teraz być oderwani od rzeczywistości, bo stalibyśmy się tak naprawdę wioską Amiszów, którzy po prostu odrzucają współczesne stroje, współczesny styl życia, współczesne wynalazki, współczesne lekarstwa i cokolwiek no, tutaj jest, żeby tak naprawdę no, żyć jakimś ideałem, którym się kiedyś żyło, tak? W XIX wieku czy tam którymś. No, byłaby to niedorzeczność i przeczyłoby chrześcijańskiej stropie roztropności, cnocie roztropności, o której tutaj właśnie mówimy. Czyli radzić się, pamiętać na przeszłość, ale liczyć się także z chwilą obecną. Kolejna sprawa to jest taka, że te wszystkie elementy, które przed chwilą powiedziałem, powinny powinny też ukierunkować się na przyszłość. Czyli mamy tak, poradziliśmy się siebie, poradziliśmy się innych osób, no zorientowaliśmy się, jak sobie z tymi rzeczami radzono w przeszłości. No wiemy już mniej więcej, jakie to skutki, no może jakie to warunki ma obecnie, tak? Czy da się to zastosować, czy nie da się tego zastosować. I to wszystko razem powinno ukierunkowywać nas na przyszłość. A więc zanim zdecydujemy się na ostateczne rozwiązanie, no trzeba przewidzieć następstwa właśnie naszego działania. Może to takie dziwne to, co mówię, ale rozwlekam, jakby rozbieram te cnoty roztropności na czynniki pierwsze, a przecież my nieraz musimy podjąć decyzję, no nie mamy na to czasu, żeby tych wszystkich kroków przejść. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy jako katolicy dojrzali, potrafili korzystać z zasobu wiedzy, której już mamy. To, co mówiłem na początku, że opieramy się na zasadach Ewangelii, na żywotach świętych. Dlatego jeżeli my na bieżąco, regularnie nie będziemy studiować tych wszystkich rzeczy, no to nawet kiedy zjawi się problem, to nawet nie będziemy w stanie tego odszukać. I dlatego powinno być naszą stałą praktyką słuchanie Ewangelii i słuchanie żywotych świętych, bo wtedy, kiedy przyjdzie znienacka jakiś problem do roztrząsenia, byśmy już mieli gotowe rozwiązanie w głowie. Byśmy mieli już jakąś postać, tak, świętego, jakiś po prostu no, schemat, tak, do zastosowania, tak? A nie, że wtedy tak, otwieramy tutaj ojca Tanquereya, aha, co on tu mówi? Mam się zastanowić sam. No dobra, zastanowiłem się sam. Mam kogoś się zapytać. Dobra, zadzwonię do przyjaciela. Teraz patrz, pamięć na przyszłość. Otwieram żywoty świętych. No losowo wybieram, bo nie wiadomo gdzie szukać, tak? No właśnie, bo nie wiadomo gdzie szukać. Dlatego powinniśmy być tak przepojeni tym przykładem świętych, abyśmy w sposób naturalny, nawet się nie zastanawiając, kto po prostu był autorem takiego rozwiązania, byśmy sami potrafili już to stosować w swoim życiu. No tak jak jesteśmy w sklepie, coś liczymy, no to nie szukamy w kalkulatorze czy gdzieś tam tabliczki mnożenia, bo już to mamy wpojone. Już to mamy w głowie pewne rzeczy. I to dlatego tak ważne jest, żeby te żywoty świętych czytać już dzieciom. No bo teraz, no, widzieliście żywoty świętych, ta gruba książka i tak nie są to wszystkie, tak? No to jest taka lektura ciekawa, ale no, obciążająca nieraz, tak? Jeżeli byśmy mieli teraz studiować wszystko. Chociaż do tego zachęcam. Natomiast kiedy czytamy je dzieciom, dzieci je bardzo chłoną, tak? I sobie będą przypominać o tych rzeczach nawet w sytuacjach, nawet będzie się wydawało, że dzieci już nie pamiętają tego, ale będą te pewne rzeczy, elementy odżywać właśnie w ich nawet dorosłym życiu. Przecież wy też z dzieciństwa nieraz sobie przypominacie, macie takie reminiscencje, nie? Jakieś nawet dobre schematy, to o czym dorośli nam mówili kiedyś i tak dalej. I tak samo jest z dziećmi. I to ma podwójny walor, bo zobaczcie, dzieciom, kiedy czyta się żywoty świętych, kiedy przysposabia się je właśnie do poznawania zasad wiary, przysposabia się je do właśnie cnoty roztropności nadprzyrodzonej, to dorośli muszą to czytać, czyli sami przy okazji te historie poznają. Dlatego piękne są rzeczywiście obrazki, kiedy no, przychodzą dzieci, tato, przeczytaj nam, tak, kolejną historię o kolejnym świętym nam coś przeczytaj, tak, czy mamo. I rzeczywiście rodzice siadają, tato czy mama czyta, dzieci słuchają i wszyscy odnoszą z tego korzyść. I tym bardziej, jeżeli jest to korzystna praktyka, nas to nie obciąża, ale jest rzeczywiście pożyteczną ta praktyka dla wszystkich, którzy są w domu. Dlatego kiedy to jest rozłożone w czasie, tak, to łatwiej nam jest pewne rzeczy przetrawić, przyjąć, zrozumieć w sposób naturalny i organiczny, niż wtedy, kiedy byśmy teraz chcieli usiąść do żywotu świętych jak do podręcznika i chcieć wszystko naraz przeczytać, tak? To tak się do końca nie da. Dlatego musimy mieć świadomości to, że cnota nadprzyrodzona roztropności, z której korzystać możemy, musimy nieraz znienacka i dosyć szybko, ona musi się opierać o pewne zasoby, które już mamy. Nie, że teraz będziemy teraz wszystko rozsądzać, ale przede wszystkim ma się opierać o zasoby, które już w nas są. Kolejna sprawa, też dosyć, dosyć ważna. Kogo się radzić? Bo to też jakby pod cnotę roztropności podchodzi. Też oczywiście zależy, są sprawy różnego rzędu. Tutaj mówimy o roztropności chrześcijańskiej, dlatego tutaj ojciec Tanqueray pisze o roli spowiednika i kierownika duchowego. No bo jeżeli chcecie zbudować dom, no to nie idzie się do księdza, jaki beton kupić, tak? Czy jakie cegły, czy jakie grube ściany mają być, to już ta roztropność wymyka się spod władzy duchownego, chociaż nie jeden ksiądz to jak kierownik budowy nieraz, bo się na tym i na tamtym musi znać z oczywistych względów. Natomiast tutaj mówimy o rzeczach nadprzyrodzonych.
I w sprawach ważnych, w sprawach duchowych powinniśmy zawsze uciekać się do doświadczonego kierownika duchowego. To, co też kiedyś mówiłem, jeżeli ktoś na przykład chce sobie wyznaczyć post, postu nigdy nie wyznaczamy właśnie bez konsultacji z kierownikiem duchowym. No tym bardziej, kiedy on rzeczywiście jest uciążliwy, albo ktoś chce pościć, nie wiem, co drugi dzień, czy w jakiś tam i tak dalej, w jakiś taki obciążający sposób. Wtedy kierownik, no bo ktoś może kierować się rzeczywiście pobożną pobudką, tak? Ojejku, bo dzieci w Afryce są głodne, no to ja w tej intencji będę pościł. I ktoś jest kierowany żywą pobożnością i miłością, tak, do tej sprawy. Taką naprawdę żywą gorliwością, tak? No i biegnie do księdza, przy księdza, bo to taka była historia, ja tak nie wiedziałem, no dzieci w Afryce głodują, ja będę teraz pościł, tak, nie wiem, co drugi dzień. No a kierownik duchowy jest tym, który ma ostudzić ten zapał. Mówię, chłopie, mówię, gdzie ty pracujesz? W kopalni. No tak, ty będziesz pościł, jak ty w kopalni pracujesz. Już ty musisz mieć siłę, tak? Czyli tutaj musimy pamiętać, że emocje, tak, uczucie potrafią nam właśnie tę cnotę roztropności zamazać. Dlatego o tym się mówi, że ważna jest rola kierownika, rola doradcy, no, świeckiego w rzeczach świeckich, duchowego w rzeczach duchowych, żeby pozwolił nam rzeczywiście rozumnie spojrzeć na tą sprawę. Albo ktoś tam, nie wiem, wychodzi z jakąś inicjatywą, z jakimiś tam no, teoretycznie dobrymi rzeczami, bo ktoś znalazł jakąś nowenę kolejną, tak? Kolejną koronkę i tak dalej. To też kiedyś o tym mówiłem, że to kierownik powinien oceniać, bo ktoś może nagle tak dużo wziąć na siebie tych pobożnych rzeczy, które są obiektywnie dobre, ale później nie jest w stanie tego wypełnić. I się spowiada, że tego nie odmówiłem, tego nie odmówiłem, o tym zapomniałem, już zmęczony byłem, bo to jeszcze przecież trzeba dzieci wykarmić, a i mąż, a samochód się zepsuł, a tu do lekarza, czasu mi nie starcza i tyle tego nabrałem czy nabrałam, że nie jestem w stanie wypełnić teraz. No tutaj właśnie brakuje tej roztropności ludzkiej i nadprzyrodzonej, bo no nie można na siebie zbyt wiele ciężarów włożyć, bo pierwsze są obowiązki stanu. Ja mówię, dziewczyno, mówię, to ty się zdecyduj, czy ty chcesz być żoną, czy zakonnicą. Jak chcesz być zakonnicą, to sobie bierz te wszystkie koronki, te nowenny i tak dalej. Proszę bardzo, odmawiaj od świtu do wieczora. Ale mówię, ty jesteś matką, ty jesteś żoną, tak, no to ty masz inne obowiązki, tak? No zostaw coś osobom duchownym do odmawiania, nie ty wszystko będziesz chciała odmawiać i brać na siebie. I dlatego no, kierownik jest tym, który rzeczywiście, kierując się nadprzyrodzoną cnotą roztropności, rozumnie będzie układał ten porządek duchowy, tak, który ktoś chce. Bo zaznaczam, te rzeczy, te pragnienia są święte.
No są obiektywnie dobre same w sobie, ale niestety nie zawsze mogą być dobre w naszym życiu, bo może być po prostu tego za dużo i zaczniemy zaniedbywać to, do czego zostaliśmy przeznaczeni. No myślę, że to, że tak powiem, zrozumiałe jest. Druga sprawa to, że kierownik duchowy widzi często jako bezstronna osoba niektóre rzeczy w innym świetle. Nieraz tak bywa w konfesjonale, że ktoś coś mówi, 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 ksiądz coś no, komentuje, jakiś komentarz da, jakąś naukę, no i wychodzi, a no tak, o tym nie pomyślałem, o tym nie pomyślałem. No tak, ma ksiądz rację. Dlatego nigdy nie wolno zaniedbywać właśnie. Jeżeli nie mamy kierownika duchowego stałego, to warto go mieć. Jeżeli ktoś chce naprawdę pracować nad swoimi wadami, nad swoimi grzechami. Tak jak to też mówiłem kiedyś. Albo nie mówię, już nie pamiętam, tak? Bo człowiek tyle mówi tych kazań, nauk, że już nie pamięta gdzie co mówił. No ale to wiąże się z tym tematem. No wyobraźmy sobie, że nie wiem, no jesteśmy chorzy, tak? I chcemy się wyleczyć, mamy jakąś stwierdzoną chorobę. Albo no, potwierdzamy tą chorobę, nie wiemy, tak, mamy raka, nie mamy raka, coś tam jest, coś tam nie ma. No i teraz wyobraźmy sobie, że co miesiąc będziemy chodzić do innego lekarza, który będzie na nowo próbował nas diagnozować, no to nas do końca życia nikt nie zdiagnozuje od początku do końca, no bo będziemy ciągle chodzić do nowego i każdy będzie od początku rozpoczynał nas poznawać. Dlatego ważne jest, żeby mieć stałego spowiednika, który przez pewien czas nas poznaje, słucha, tak, jakie mamy słabości, słucha, jakie mamy grzechy, słucha, czy my sobie z tym radzimy, czy sobie z tym nie radzimy, co się powtarza, czy nad czymś pracujemy, czy nie pracujemy. I wtedy rzeczywiście, kiedy nas pozna, całą historię naszej choroby, że tak powiem, co na nas działa, co na nas nie działa, dopiero po pewnym czasie może wdrożyć jakąś rzeczywiście celowaną terapię, że tak powiem, po medycznemu. I wtedy może rzeczywiście nam pomóc. Natomiast jeżeli my ciągle gdzieś tam chodzimy, a tu taki grzech się trafił, to nie, kurczę, wstydzę się, dobra, idę gdzieś do serca pójdę, nie? <laughs> Jezu, tak. No, to nie, bo to głupie, co ja księdzu powiem, że w twarz mu nie spojrzę, tak? I tak dalej. No to tak sobie później można kurtuazyjnie się spotykać w konfesjonale, coś tamtego, odmów litanii, odmów tamto i tamto, no bo nie ma spowiednik, no, całej świadomości, z czym się zmagamy, tak? No bez sensu takie kierownictwo jest, nie? Tak jakbyśmy zatajali przed no, lekarzem no, istotną sprawę dla naszej choroby, tak? No. To będzie nas leczył na, nie wiem, na zapalenie gardła, nie mówiąc mu, że mamy raka gardła, tak? No to no bez sensu jest, tak? Oczywiście bez sensu, no.
No ale nieraz mamy takie rzeczywiście, nie? Taki opór i takie, że tak powiem, ciągoty w tym kierunku, żeby rzeczywiście za wszelką cenę zachować zawsze dobrą twarz. Tak jakby ksiądz uważał, że mamy złą twarz, że do spowiedzi przychodzimy, tak? To już samo to, przyjście do spowiedzi, no przecież każdy ksiądz wie, ile to nas kosztuje. Tak, żeby przyznać się do tego, że no nie jesteśmy tacy święci, żeśmy źle coś zrobili, ale chcemy pracować nad sobą. Przepraszam Pana Boga, proszę o przebaczenie. Zobaczcie, że myślę, że największą litość mamy do tych, którzy proszą o przebaczenie, którzy przyznają się do błędu. Tak sąsiadka, mówię, sąsiadko, mówię, kurczę, nie wiem, co we mnie wstąpiło, naprawdę przepraszam, że tak powiedziałam, głupio się z tym czuję. No to przecież nie odrzucimy takiej osoby. No wiadomo, że no widzimy kogoś uniżenie, czyjś ból i tak dalej. Także no nie inaczej jest właśnie przy sakramencie spowiedzi. Dlatego stały kierownik duchowy, stały spowiednik jest naprawdę kluczową sprawą dla naszego rozwoju duchowego. No i to, co też ważne, żeby zawsze pamiętać w modlitwie, kiedy stoimy przed dylematem, przed tym, co wybrać, jak zrobić, co zrobić, żeby było dobrze, żeby było po Bożemu, żeby nie zaniedbać spraw ludzkich, nie zaniedbać spraw boskich, żeby zawsze uciekać się do modlitwy. Tak jak ojciec Tanqueray ładnie pisze, że jedno Veni Sancte Spiritus z ufnością odmówione okaże się częstokroć pożyteczniejszym niż długie rozważanie. Czyli uciekanie się do pomocy Bożej na modlitwę. Veni Sancte Spiritus, czyli przyjdź Duchu Święty, czyli ta antyfona do Ducha Świętego, którą śpiewa się na przykład na ślubach. Tak? Kojarzymy?
Tak.
Tak, właśnie. Tę modlitwę Kościół często odmawia właśnie przed synodami, przed soborami, przed jakimiś no, rzeczywiście spotkaniami, gdzie potrzeba nam roztropności, łaski Ducha Świętego do dobrego rozeznania pewnych spraw. I dlatego tutaj ojciec Tanqueray właśnie usilnie prosi tych, którzy stoją przed jakimikolwiek dylematami, żeby często uciekać się właśnie do tej modlitwy. Przybądź Duchu Święty, bo i Kościół właśnie od wieków właśnie z niej korzysta w różnych sytuacjach. Kolejna część... Do której mamy tę konferencję?
O 12 jest msza.
<laughs> Haha, dobrze. Już, o której się zaczęła?
O 10 troszeczkę.
No to księża się nie zacznie.
<laughs> Tak. To jeszcze chwilkę, dobrze? Dobra, jeszcze chwilunię, proszę wytrzymać.
Kolejna składowa roztropności, bo do tej pory mówiliśmy o dojrzałej rozwadze, to były te etapy, na czym polega ta dojrzałe rozważanie, roztrząsanie pewnych spraw. Teraz przechodzimy do rozumnego postanowienia. Po zastanowieniu należy dobrze rzecz osądzić, to jest rozstrzygnąć, jakie ze wszystkich podanych nam środków są prawdziwie najskuteczniejsze. I w tym celu, i podaję kilka punktów ojciec Tanqueray, usuwać starannie wszelkie przesądy, namiętności i wrażenia. No, przesądy, nasze namiętności, uczucia, tak, i wrażenia mogą być zgubne do podjęcia dobrej decyzji. Widzimy nieraz młodą parę, tak, chłopaka i dziewczynę, są tak zauroczeni sobą, że cały świat im mówi, że ten związek nie ma przyszłości. Że to nie tak jest, nie? Ale są tak zauroczeni, że no nie sposób przemówić do rozsądku. Dlatego pamiętajmy, że wrażenia, namiętności, przesądy, uprzedzenia, tak, są niestety złym doradcą. Zawsze. Zawsze. Dlatego no, trzeba to zawsze rozeznać i stanowczo odrzucić. I w tym celu też no, służy ta rada, tak, opinia innych osób, żeby pokazali to w innym świetle, ale to też musimy mieć pewną uległość do tego, żeby słuchać tych rad, no, w sobie pewnej pokory, ochłonąć, tak, i spojrzeć trzeźwo jeszcze raz na tą sytuację, bo niestety działając w afekcie, to tylko więcej szkody przynosimy sobie i innym, niż rzeczywiście jakieś tam prawdy, jakieś łaski. Kolejna sprawa, to co też nieraz może być zgubne dla roztropności, jest to, by nie zadawalać się powierzchownym zbadaniem powodów. No oczywiście, kiedy sprawa jest poważna, powinniśmy naprawdę gruntownie być przekonani, nie, no rzeczywiście zbadałem sprawę. No tak jak się gruntownie bada sprawę na przykład przy kanonizacji, no to się wyciąga wszystko, tak? Nieraz to bardzo długo trwa, bo trzeba przekopać tysiące różnych akt, treści, wypowiedzeń, pism i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No tutaj dla rzeczywiście czystości sumienia powinniśmy zawsze gruntownie całą sprawę przebadać.
No i kolejna sprawa, co też nie jest takie oczywiste. Sąd wydać ze stanowczością. I tu ciekawą radę podaje ojciec Tanqueray, no bo kiedy żeśmy już wszystko zebrali, o wszystkim się przekonali, to sąd powinien być stanowczy. Nie ma odwrotu. Postanowiłem, nie ma odwrotu. Radziłem się Pana Boga na modlitwie, radziłem się innych ludzi, przejrzałem, jak to sobie z tym radzono. No rzeczywiście wszystkie kroki podewziąłem do tego, żeby podjąć tę decyzję i ona już jest nieodwracalna i skuteczna. No i ojciec Tanqueray pisze tak. Skoro żeśmy postanowili to, co się nam zdawało najlepszym, Bóg postępowania naszego za winę nam nie poczyta, bo uczyniliśmy wszystko, by wolę Jego poznać. Czyli nie popełnimy grzechów. Wypełniając te wszystkie warunki, nie popełnimy grzechu, nawet jeżeli źle coś zadecydujemy. Bo żeśmy zrobili wszystko, co w naszej mocy, żeby wolę Pana Boga poznać. Czyli tu możemy być jak najbardziej tutaj w sumieniu spokojni. Kolejna sprawa. Dobre wykonanie. Nie należy zwlekać z wykonaniem planu, który obraliśmy. Na czym polega dobre wykonanie? No to można tak naprawdę też porównać, no nie wiem, do budowy domu. Budowa cnót, budowa domu, no wiele analogii jest. Pierwsza sprawa to przewidywanie, czyli obliczać z góry wysiłki konieczne do wykonania zamiarów, przeszkody, które napotykamy i sposoby zwalczania ich, tak aby dostosować wysiłki do wyników. Myślę, że tutaj sprawa jest oczywista. Kolejna sprawa, tak jak na budowie, oględność, czyli należy mieć otwarte oczy, przyglądać się rzeczom i osobom na prawo i lewo, by możliwie najlepszą odnieść stąd korzyść, zwracać uwagę na wszystkie okoliczności, by się do nich dostosować, czuwać nad wypadkami, by z nich skorzystać, jeśli nam sprzyjać będą, a jeśli będą przeciwne, uprzedzić ich przykre wysiłki. Też sprawa dosyć jasna. Ostrożność. Choć staraliśmy się wszystko przewidzieć, nie zawsze jednak sprawy pójdą tak, jak żeśmy przewidywali, gdyż rozum nasz jest ograniczony i omylny. Powinniśmy więc tak w życiu moralnym, jak i w sprawach doczesnych tworzyć sobie pewne zapasy, postępować przezornie. Wróg duszy ponawiać będzie od czasu do czasu swe napaści. Wtedy to uciekać się wypada do tych zasobów energii modlitwy, do sakramentów i do rad kierownika.
Tyle myślę, że o roztropności. Jeszcze kilka kartek jest, ale to już <laughs> nie będę, tlenu brakuje. Także dziękuję na teraz i widzimy się o 12 na mszy świętej i później dalszy ciąg programu.